Are you fed up with scribbling notes or typing in a display to set up your machine in the field?
Czy masz już dość robienia notatek lub wpisywania danych do wyświetlacza, aby ustawić maszynę w terenie? Też o tym pomyśleliśmy.
That's what we thought too, and that's why we invented Auto Setup, which will cut your setup time in the field by half.
Dlatego opracowaliśmy system Auto Setup, który skróci czas konfiguracji w terenie o połowę.
Our customers told us they love our automation features, but they are spending just too much time in the field to set their tractor up.
Klienci powiedzieli nam, że uwielbiają nasze funkcje automatyzacji, ale poświęcają zbyt dużo czasu w terenie na ustawienie ciągnika.
So our engineers brainstormed and they came up with Auto Setup.
W związku z tym nasi inżynierowie zrobili burzę mózgów i wymyślili funkcję Auto Setup.
It lets you create work ahead of time through your smartphone, on the web in the Operations Center, a day, a week, a month before the actual work happens.
Pozwala ona tworzyć pracę przy użyciu smartfona w witrynie Operations Center z wyprzedzeniem na dzień, tydzień czy miesiąc wcześniej, zanim faktycznie będziesz ją wykonywać.
And then you just send the work tasks to the tractor whenever you're ready.
Następnie po prostu wysyłasz utworzone zadanie do ciągnika, gdy będzie gotowe.
And once the operator arrives at the field, crosses the boundary line, the Starfire receiver will recognize its location, and on the display, the work item will pop up.
Gdy operator wjeżdża na pole i przekracza linię graniczną, odbiornik Starfire rozpoznaje jego lokalizację, a na wyświetlaczu pojawia się ikona pracy. Wszystko, co należy zrobić, to potwierdzić zadanie i rozpocząć pracę.
All the driver has to do is to confirm and hit the ground running.
Bez pomyłek, bez opóźnień.
No mistakes, no delays.
Czas to pieniądz, a nasze obliczenia wykazały, że funkcja Auto Setup pozwala zaoszczędzić do czterech euro na hektar, dzięki tylko jednemu kliknięciu.
Time is money, and our calculations have shown that Auto Setup can save up to four euros per hectare with just one click. Go smart, do more.
Więcej technologii, więcej możliwości.